Witam was, ocalałych, broniących się za barykadą, bądź krwiożercze bestie, które próbują pożreć wszystkich ocalałych. Przedstawiam wam grę jubileuszowe 10 lat zmagań ludzi z zombimi, którzy nieustannie prowadzą bój prowadzony i pisywany przez dekadę, przez wydawnictwo Portal. I czy też jesteś człowiekiem, czy też zombim, zapraszam cię. Usiądź, zobacz, co dla ciebie przygotowaliśmy. I walcz w imię swojej rasy. Ci, którzy postanowią się bronić, muszą uważać. Zombie będą atakować trzema torami z trzech różnych ulic. A będzie ich wielu, naprawdę wielu i będą nacierać chmarami, całymi gromadami. Dzieli cię tylko 5 przecznic, 5 przecznic, zanim dotrą do twojej barykady i wtopią swoje kły w to, co dla ciebie najcenniejsze. Uważaj, obrońco, oni są przebiegli, oni są przerażający. Oni mają różne pułapki, jak na przykład koń trojański, z którego mogą wyskoczyć kolejne 3 zombiaki. Niepozorne dzieci, które stają się coraz silniejsze, czy też ludzie, których używają jak żywych tarcz. Ale nie martw się, ludzie mają się czym bronić. Mogą stawiać mury, które zagrodzą zombim drogę, rzucać w nie sieci, aby je zatrzymać, uszkodzić linię napięcia, aby porazić wszystkie zombie na całej ulicy, czy też po prostu rzucić im prosto w twarz to, co o nich myślą, cegłą, tudzież użyć niezawodnej broni palnej. Pamiętaj, zombie zraniony z takiej broni zawsze woli cofnąć się do tyłu, niż narazić się na kolejne obrażenia. A jest się czego bać, bo ludzie mają dużo broni, różne bronie, lubią ich używać i nie boją się. I pamiętajcie, tylko świt może was uratować, tylko jeżeli wytrwacie całą noc. Gdy te paskudne zombiaki dociągną tę kartę, wygraliście, udało wam się, wytrwaliście całą walkę. Możecie teraz odpocząć, aż do następnej nocy. I tym akcentem chciałbym was zaprosić na wideoinstrukcję, w której pokażemy, jak dwojga przyjaciół może zmierzać się w tym boju. Na początek trzeba rozstawić przecznicę, po której będą się poruszać zombie, począwszy od przecznicy numer 5, 4, 3, 2 i 1. Pamiętajcie, za przecznicą numer 1 jest wasza barykada i jeżeli tam dostaną się zombie, przegraliście. Aby ludzie mogli wygrać, muszą dotrwać do świtu. Gdy zombie pociągną tę kartę, natychmiastowo wygrywają, ale nie będzie to łatwe, gdyż kładziemy ją na samym spodzie deka zombie, które oczywiście wcześniej trzeba przetasować, aby nasza rozgrywka była zróżnicowana i tak samo też postępujemy z dekiem ludzi.
Gdyż mamy wszystko przygotowane, rozpoczynamy grę. Zaczyna ją gracz grający zombimi, dociąga 4 karty, a następnie kładzie ją na swoim cmentarzu. Zdradzę teraz tajemnicę tych kart, abyśmy mogli dobrze przygotować się do walki. Zacznijmy od pierwszej karty od lewej. Młody zombiak. Na początku twojej tury przesuń zombiaka o jedno pole do przodu. Siła młodego jest tym większa, im bliżej barykady się znajduje. Siła 2 podstawowo, siła 3 na czwartej przecznicy, siła 4 na trzeciej przecznicy, siła 5 na drugiej przecznicy i aż siła 6 na pierwszej przecznicy.
Jaki zombiak, taki syn. <laughs>
No a był to niewątpliwie silny zombiak. Arkadiusz jest podstawowym zombiakiem, ma standardowy przypisek na początku swojej tury przesuń zombiaka jedno pole do przodu i ma siłę 3.
Jak się bawiłeś to mojej stypie?
Krystyna. Na początku swojej tury przesuń zombiaka o jedno pole do przodu. Dodatkowo, jeśli w tej samej przecznicy, co ona, znajduje się inny zombiak, to nie wolno zagrać przeciwko niej strzału z serii snajpera miotacza cegły. Zombiak o sile 3, więc trzeba na niego dobrze uważać. Spadaj. Zamień miejscami dwa zombiaki sąsiadujące ze sobą. Nie po skosie. O ile żaden z nich nie jest splątany siecią. Karta nie działa na psa i kota. Znamy już wszystkie 4 karty, które dociągną gracz grający zombimi, więc teraz sprawdźmy ich zastosowanie w grze. Wszystkie karty kładziemy na cmentarzu, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, a następnie odrzucamy jedną kartę, która w danej rundzie nam się nie przyda. W tym wypadku wybrałem kartę Spadaj ze względu na to, że nie mamy z jakimi zombimi praktycznie się wymieniać miejscami i w pierwszej rundzie nie jest to najlepsza karta. Może się nam przydać w kolejnych. Gdyż zdecydowaliśmy, co nam się nie przyda, możemy wystawić pierwszego zombiaka. Wystawimy Krystynę. Taktycznie na środku, ze względu na to, żeby sąsiadowała zawsze z jakimś zombiem. Utrudnimy w ten sposób graczowi broniącemu się ludźmi zabicie jej w dalszej części gry. Następnie zagramy Arkadiusza po jej lewicy i młodego po jej prawicy. Młody może okazać się bardzo silnym zombiem w dalszej części gry, gdyż im dalej podejdzie do barykady ludzi, tym silniejszy się staje. Na tym kończymy fazę zombie i przechodzimy do fazy ludzi. Gracz dociąga kolejno 4 karty, a następnie odsłania ich zawartość. Strzał. Ten lepszy. Strzał. Strzał trafia najbliższego zombiaka na wybranym torze i zadaje mu 2 rany. Dodatkowo trafiony i niezabity zombiak cofa się o jedno pole, o ile jest to możliwe. Taka karta trafia prosto w tą zaropiałą gębę. Zadaje 2 obrażenia, a dodatkowo cofa o jedno pole zombiaka. Każda karta, która zadaje bezpośrednie obrażenia, działa właśnie w ten sposób. Dlatego trzeba pamiętać, że czasami niekoniecznie warto jest zadać obrażenie, a cofnąć po prostu zombiaka, aby oddalić kwestię wygranej przez zombie. Jajnik. Wybierz tor i wszystkie znajdujące się na nim zombiaki, z wyjątkiem psa i kota. Odwróć rewersem do góry, stają się one zombiakami o sile 1.
Gdy już przeciwnik uzbiera sobie całkiem pokaźny tor zombich, warto zagrać tę kartę, aby z silnych bestii stały się one prostymi do zabicia bestiami 1 na 1. Dodatkowo można tą kartę dobrze skombować z 220 V, najpierw zamieniając wszystkich zombie na 1, a później zadając każdemu po jednym obrażeniu, ale to już w dalszej części prezentacji. Granat. Zagraj granat na dowolne pole planszy. Granat automatycznie niszczy wszystkie karty znajdujące się na tym polu. Przed granatem nie chroni człowiek. Wspomnę tylko, że karta człowiek chroni zombiaka przed pierwszym mu zadanym obrażeniem. Ta karta, jak widać, to niweluje, ale to w dalszej części prezentacji. Stać. Na początku swojej najbliższej tury zombiaki nie wykonują przymusowego ruchu. Karta, która strasznie psuje plany wszystkim zombim, gdyż trzeba pamiętać, że od drugiej rundy zombiaki będą wykonywać jeden ruch do przodu z każdą kolejną rundą. Jest to ruch wymuszony, chyba że właśnie zagramy taką kartę. Tutaj odejdę troszeczkę od zasad, gdyż odrzucę kartę jako ostatnią, tą, której nie będę zagrywać, a ze względu na to, że czasami myśląc nad dokładną taktyką, mogłoby to przedłużyć nam niepotrzebnie grę. Natomiast początkujący gracze raczej powinni się trzymać tej zasady pierwszej karty, żeby nie zapomnieć później i nie zagrać przypadkiem czterech. Więc zagrywamy pierwszą kartę. Granat, jak już wspomnieliśmy, niszczy całkowicie zombiaka, w którego rzucimy tę kartę. Wrzuciłem ją w młodego, gdyż obawiam się, że w dalszych rundach stałby się zbyt silny i mógłbym go już nie powstrzymać. Zagrana karta akcji oraz zabity zombiak trafiają na odpowiedni stos kart odrzuconych gracza grającego ludźmi, jak i zarówno gracza grającymi zombiakami. Strzał, ten lepszy. Zagrywamy na Arkadiusza. W tym wypadku on zadaje dwa obrażenia, więc Arkadiusz to przeżyje i zostanie mu jeden hapek. Natomiast nie ma gdzie się cofnąć. Piąta przecznica jest ostatnią przecznicą, jaka dzieli nas od zombie, więc pozostanie na swoim polu. Aby oznaczyć, że Arkadiusz został zraniony, kładziemy na nim dwa żetony obrażeń z naszej puli obrażeń. Gdyby zaszła sytuacja, że nam pula się skończy, możemy dołożyć wszystko, co może nam zasymbolizować takie obrażenia. Czy to jakieś tokeny, grosiki, wszystko, co możemy tylko położyć na karcie i nam się nie sunie. Natomiast ilość ich w pudełku jest moim zdaniem wystarczająca i przy wielu grach nigdy nam ich nie zabrakło. Odrzucę teraz kartę, która trafi na stos kart odrzuconych. Będzie to jajnik, ze względu na to, że nie mam w zasadzie gdzie zagrać takiego i zamienić sensownie na zombiaka 1 na 1. Natomiast zostawię sobie kartę stać, którą zagram na gracza, aby nie mógł przesunąć swoich zombie o jedno pole do przodu w fazie swoich przymusowych ruchów.
A więc rozpocznijmy teraz drugą fazę zombiaków i zobaczmy, jakie karty dociągnęliśmy. Ugryzienie. Zamień człowieka w nowego zombiaka o sile 1. Umieść go na sąsiednim polu, z tyłu lub z boku. Jeśli wszystkie sąsiednie pola są zablokowane, ugryzienie nie może zostać zagrane. Papu. Usuń do dwóch znaczników ran z wybranego zombiaka.
Ech, piętę zaczynam od jutra.
No, nasz Arkadiusz chyba jest już wygłodniały. Koń trojański. Kiedy koń trojański zginie, zamienia się w 3 zombiaki o sile 1. Odwracamy jego kartę w miejscu, a następnie dokładamy dwie w lewej, prawej bądź z tyłu. Te dwie karty możemy dobrać ze stosu kart odrzuconych. No i na końcu Marian. Jest to podstawowy zombiak, a więc rusza się jedno pole w fazie przymusowych ruchów. No i ma aż 4 wytrzymałości.
Ja nie wiem, może.
O, jak widać, pan Marian za życia był chyba niespełnionym artystą. Ale wracając do rzeczy, jak już mamy 4 karty, możemy przejść do fazy zombie. Przypomnę, że w fazie ludzie zagraliśmy kartę stać, więc w tej turze nie będzie przymusowego ruchu. Z racji, że nie mamy żadnej karty człowieka, aby ją zamienić w zombie, odrzucamy kartę ugryzienia. Następnie niby miałbym wybór między zagraniem konia trojańskiego albo Mariana, naszego utalentowanego kolegi. Natomiast myślę, że koń trojański tutaj, który po zniszczeniu zamienia się w kolejne zombie, jest ciekawszym rozwiązaniem. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o naszym Arkadiuszu, który już krzyczał, że jest głodny. A po zagraniu karty Papu odzyska 2 życia, które stracił w poprzedniej rundzie poprzez ten lepszy strzał. Następnie odrzucamy tą kartę oraz 2 obrażenia, które się znajdowały na naszym zombie. Mariana zachowujemy sobie następną rundę i możemy przejść do fazy ludzi. Mur. Bardzo ciekawa karta. Dzięki tej karcie będziemy mogli zablokować jedno przejście zombiakom. A nie można jej zagrać na sąsiadujące pole z zombiakiem po skosie oraz z każdej ze stron. Dodatkowo, aby zombiak mógł przejść przez ten mur, musi mieć łączną siłę 6, bądź suma wszystkich zombiaków znajdujących się na danym torze musi osiągnąć siłę 6. Oczywiście jest to broń obusieczna, nie będzie można zagrywać dzięki temu kart reflektora, zapory oraz jajnika oddziałujących na zombie. Ropa. Bardzo potężna broń. Można zagrać ją na dowolne pole, na którym znajduje się zombiak. Zadaje 4 rany, a jeżeli chcemy, to możemy dodatkowo zaznaczyć kolejne pola sąsiadujące z nim. Czak. Dzięki tej karcie możemy skrócić o jedną kartę deck zombie i przyspieszyć nasze zwycięstwo. Dziura. Jest to pułapka, którą zagrywamy na dowolny tor i każdy zombie, który stąpie na niej i ma 2 bądź 1 życia, automatycznie ginie. Natomiast zombie o wyższej sile normalnie przechodzą przez tą dziurę i nic im się nie dzieje. Trzeba natomiast pamiętać, że karta człowieka automatycznie niweluje działanie dziury. Odrzucimy kartę Chucka ze względu na to, że mamy dosyć ciężką sytuację, 3 dosyć potężne zombiaki, więc wolimy się najpierw zająć nimi.
Na początek wystawimy mur, aby chronił nam jeden z torów, dzięki czemu będziemy troszeczkę spokojniejsi. Dla pewności zagramy dziurę, ponieważ najbliższy zombie, który może do nas dojść, jest to koń trojański, który właśnie ma 2 życia. Oraz zagramy coś z rurociągu przyjaźni na kolejne 2 zombiaki. Ropa jest na tyle potężną bronią, że zada odpowiednio dużo obrażeń naszemu Arkadiuszowi, który zginie i trafi na stos kart odrzuconych. Faza ludzi dobiega końca i przechodzimy do fazy zombiaków. W tym wypadku zombiaki dociągają tylko 3 karty, a nie 4, ponieważ jedną kartę już zostawili sobie na swoim cmentarzu. W tym dociągu można zobaczyć przejaw sprytu zombie, którzy wykorzystują swoich zakładników, ludzi, jako tarcz, do których oczywiście nie chcemy strzelać. Oprócz tego doszedł nam Iwan oraz kuroodporny, który jest odporny na wszelkiego rodzaju strzały. W tej rundzie zombiaki poruszają się o jedno pole do przodu w ramach swojego przymusowego ruchu, który jest na początku rundy zombie. Czyli przesuwamy jednocześnie zombie z przecznicy numer 5 na przecznicę numer 4, a w kolejnych rundach analogicznie na przykład z przecznicy numer 4 na 3, z 3 na 2, 2 na 1, a następnie zombie będące za nimi przesuwają się kolejno tak samo. Gdy już mamy wszystkie wolne pola w przecznicy numer 5, możemy wystawić wszystkie zombie, ponieważ trzeba pamiętać, że zawsze zombie nowe możemy wystawiać właśnie w przecznicy numer 5. Musimy jednak pamiętać, że jedną kartę należy odrzucić. W tym wypadku wolimy zagrać człowieka na Krystynę, żeby ta była przez niego chroniona, a śpiewający Marian może spróbować swoich sił w jakimś programie muzycznym. Odrzucamy go na stos kart odrzuconych. Ten krótki instruktaż myślę, że pomoże Wam w pierwszych krokach w grze i tym samym zachęci Was do wypróbowania swoich sił jako krwiożercze bestie bądź ocalali ludzie, którzy bronią się i walczą o przetrwanie. Gra jest bardzo przejrzysta i zrozumiała w swojej formie. Analogicznie postępujemy w każdej kolejnej turze, aż zombie dojdą do naszej barykady, tudzież odkryją kartę świtu, która zakończy grę. Jak już wspomnieliśmy wcześniej, zombie wygrywają grę w momencie przekroczenia barykady, a ludzie w momencie, kiedy zombie dociągną ostatnią kartę, kartę świtu. Pomimo upiornej tematyki, gra ma wiele aspektów zabawnych, rysunki są bardzo przyjazne, miłe dla oka, pozbawione nadmiernej przemocy, w związku z czym można już ją polecić dla osób powyżej 8 roku życia. Natomiast dzięki elementowi losowemu, jakim są karty, wiele rozgrywek może się różnić od siebie i zapewnić, że gra nam się nie znudzi. Nie będziemy tutaj zdradzać wszystkich kart, żeby nie psuć Wam zabawy w poznawaniu ich oraz rozgrywaniu między sobą, natomiast zapraszam wszystkich serdecznie do wypróbowania gry. Na koniec chciałbym podziękować wydawnictwu Portal, dzięki któremu mogliśmy przygotować Wam ten spoiler oraz instrukcję. A na kolejne zapraszam Was na naszą stronę dicer.pl oraz fanpage na Facebooku dicer.pl oraz na kanał YouTube'owy k6Dicer.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, cześć, Bart.